Wpadł taki w ręce. Jak myślicie, co z niego będzie? Na razie, że tak powiem, nie działa. Zobaczymy, co się uda z tego, czy cokolwiek naprawić. No i dobra. Jak ktoś się zna na tym, to <laughs> z chęcią w komentarzach posłucham porad ciekawych, póki się sam zabiorę za to. Dzięki, na razie.